Dwa kolejne albumy z francuskiej serii komiksowej Valerian autorstwa Pierre'a Christin do rysunków Jeana Claude'a Mézières. Album 13 i 14. Pierwsze, które nie ukazały się oryginalnie w magazynie, ale od razu w albumie. Tom 13 nosi tytuł Na granicach i został opublikowany w 1988 roku. Rozgrywa się w czasach nam współczesnych. Po tym jak bohaterowie zapobiegli zniszczeniu Ziemi w tomie poprzednim, w rezultacie przestała istnieć Galaxity, która miała powstać na jej gruzach. Były agent Galaxity, Jal, udaje przedstawiciela rzadkiego arystokratycznego gatunku, posiadającego niezwykłe moce psychiczne. Uwodzi kobietę tego gatunku, zabija ją, odbierając jej owe moce, po czym ląduje na Ziemi, gdzie próbuje doprowadzić do wojny nuklearnej. Valerian i Laurelina w towarzystwie Alberta depczą mu po piętach, powstrzymując wybuch w radzieckiej elektrowni atomowej i unieszkodliwiając bombę przemycaną przez libijskich terrorystów. Laurelina próbuje uwieść Jala w kasynie w Hongkongu, ale ten demaskuje ją i porywa. Valerian przybywa jej na pomoc i udaje im się schwytać przestępcę. Zabierają go do punktu centralnego, by wytłumaczyć mu, że utrata Galaxity to nie koniec świata. W albumie narysowanym pod koniec zimnej wojny pobrzmiewają echa wielu aktualnych wydarzeń politycznych, którymi żyli ludzie tamtych czasów. Mamy tu scenę wyraźnie nawiązującą do awarii elektrowni atomowej w Czernobylu. Widzimy zagrożenie międzynarodowym terroryzmem, a przede wszystkim nad wszystkim unosi się świadomość, że świat bardzo łatwo może przestać istnieć. Jest też wiele odniesień do kina. Sceny rozgrywające się w Libii przywodzą na myśl klasyczną Casablankę, a przez moment też przygody z Indianą Jonesem. A gdy przenosimy się do Hongkongu, to już głównie Bond, a dokładniej Casino Royale. Oczywiście to z lat 60., a nie nowe z Danielem Craigiem. Głównym tematem albumu są reperkusje wywołane albumem poprzednim i swoisty paradoks końca świata. Pytanie, czy należy temu końcowi zapobiegać, jeżeli każdy koniec jest też początkiem czegoś nowego. Próba odwrócenia historii prowadzi Jala do tego, że staje się arcyzłoczyńcą. Mam natomiast wrażenie, że zasygnalizowany tu dylemat para głównych bohaterów traktuje nader lekko. Valerian w ogóle zdaje się nie mieć żadnych myśli wykraczających poza sytuację, w której w danej chwili się znajduje. Nawet Laurelina zarzuca mu chwilami, że nic nie rozumie z tego, co się dzieje. Z kolei ona, jak mi się wydaje, podchodzi do tego jak to kobieta, raczej emocjonalnie.
Z całego tomu podobać się tu może początek rozgrywający się w kosmosie. Jest enigmatyczny i niezwykły w swojej wizji statku kosmicznego, przypominającego okręt wycieczkowy zaludniony przez najprzeróżniejsze gatunki. Jal też jest odpowiednio intensywny jako czarny charakter, ale wydarzenia rozgrywające się na Ziemi wydają się słabo powiązane ze sobą. Akcja stale przeskakuje z miejsca na miejsce, ale niewiele z tego wynika. Na przykład cała scena przy granicy USA z Meksykiem wydaje się zbędna. Najbardziej rozczarowało mnie jednak zakończenie. Podobnie jak w kilku poprzednich albumach, zdaniem autora panaceum na najrozmaitsze bolączki naszych czasów, zimna wojna, przemoc, terroryzm, nuklearna zagłada, jest całkowite wyluzowanie się. Pogodzenie się z różnorodnością świata. Niedoszły terrorysta podaje rękę swym niedoszłym ofiarom i wszyscy są szczęśliwi. Wizualnie jest tu parę rzeczy, które mogą się podobać. Na przykład ci przedstawiciele rasy wyższej, trochę herosi, trochę gigantyczne robaki. Widzimy jednak, że Mézirier nie wkłada w rysunki tyle pracy, ile wkładał kiedyś, a twarz Jala jest zbyt uproszczona. Scenografia radzieckiej elektrowni jest solidna, a sceny w Libii mają swój klimat. Sekwencje w kasynie są popsute rysunkami twarzy bohaterów. Te wizje końca świata też są jakby wykonane po łebkach. To samo można powiedzieć o zamykającym całość obrazku punktu centralnego, który sprawia bardziej wrażenie pospiesznego szkicu niż rysunku. Album 14 nosi tytuł Żywa broń i został wydany w 1990 roku. W odcinku tym Valerian i Laurelina dostają się na planetę o nazwie Blopik, na której toczy się brutalna wojna pomiędzy prymitywnymi stworami przypominającymi cyklopów. Po drodze spotykają trójkę artystów cyrkowych popisujących się magicznymi zdolnościami. Valerian dostarcza jednemu z lokalnych przywódców o imieniu Rompf żywej broni, którą jest stworek należący do gatunku szniarfer. Przy jego pomocy Rompf ma zamiar zniszczyć wszystkich swoich przeciwników. Ale gdy dochodzi do wojny, Valerian w ostatniej chwili zmienia front i porywa szniarfera, którego następnie genetycznie pozbawia agresywności. Bohaterowie wracają na ziemię czasów współczesnych, do Rosji, gdzie ich nowi przyjaciele, cyrkowi artyści, robią karierę, która zapewnia wszystkim źródło utrzymania.
Po 5 albumach rozgrywających się głównie na naszej planecie, seria wraca do tego, co widzieliśmy we wczesnych tomach, a mianowicie do eksploracji nieznanych planet. Niestety nie jest to powrót udany. Te wojenne cyklopy przypominają gatunek kamuników, z którymi Laurelina zetknęła się podczas jednej z jej przygód opisanych w Ambasadorze Cieni. A podręczny stworek wywołujący zagładę też jest swego rodzaju nawiązaniem do pojawiającego się tam mruka. Z kolei sama struktura opowieści podobna jest do albumu pod tytułem Władca Ptaków. Natomiast te dziwne cyrkowe stwory są dość oryginalne, a w swych umiejętnościach tworzenia rozmaitych iluzji bliższe późniejszym albumom w serii. W odróżnieniu do poprzedniego tomu, który opisywał niepokoje schyłkowego okresu zimnej wojny, w tym dostrzegamy nadzieję związaną z powolnym upadkiem Związku Radzieckiego, ale też chaos typowy dla załamania się głównego ośrodka władzy. Pozbawieni finansowania po zniszczeniu Galaxity, bohaterowie muszą się uciekać do handlu bronią. Unaocznia się w tej sytuacji pragmatyzm Valeriana, ale także idealizm Laureliny, która krytykuje tego pierwszego, że wciągnął oboje w brudne interesy. Jak to już bywało parokrotnie, Valerian przyznaje się do błędu i próbuje go naprawić. Zakończenie ponownie jest optymistyczne. Wojna nie jest konieczna. Można zdobywać pieniądze, zabawiając ludzi. Na ostatnich rysunkach widzimy wszystkich w przyjacielskim uścisku. Ten naiwny finał psuje do końca wrażenie, które pozostawia czytanie tego mało pasjonującego albumu. I to pomimo, że autor wrócił do starego tematu, w którym czuł się wcześniej bardzo dobrze. Opowieści brak jednak tajemniczości. Nie polubiłem tych dziwnych artystów cyrkowych, którzy zdają się tu być stale na pierwszym planie. Nie rozumiem, czemu przybyli oni na planetę, gdzie prymitywne rasy toczą wojnę pozbawione wyższych artystycznych potrzeb. Nie przypadł mi do gustu Valerian w nowej roli współczesnego handlarza bronią. Nie mam pewności, na czym dokładnie polega moc Śniarfera, bo nie jest to dokładnie wytłumaczone. Ani nie kupuję nagłego sukcesu bohaterów w branży rozrywkowej. Za bardzo są oni tu nie na swoim miejscu. Rysunkowo album prezentuje się solidnie na tle poprzednich kilku, bo Mézérier wreszcie wraca do czegoś, w czym jest dobry, a mianowicie rysunków dziwnych stworów i pozaziemskich krajobrazów. Poza tym rysunkiem Freda Astaire, który nie wygląda na Freda Astaire. Natomiast te krajobrazy są świetne i przypominają mi to, co Moebius rysował często w Blueberrym. Laurelina prezentuje się bardzo dobrze, podobnie jak te cyklopy. Podobać się mogą również sceny dynamiczne, także przypominające wcześniejszego Władcę Ptaków.
To najbardziej ambitne wizualnie przedstawienie wojennej pożogi jest raczej średnie, ale cieszę się, że tego typu rysunki wróciły do tej serii. Tom zbiorczy, który mam przed sobą, został wydany po angielsku przez Cinebook, ale jest w istocie bliźniaczo podobny do tego, co u nas wydaje Taurus. Format i dodatki wyglądają dokładnie tak samo. Są jedynie czasem różnice w okładkach poszczególnych tomów. Czytając Valeriana po angielsku też nie zauważyłem większej różnicy.